Biatch. Westside. Sutener żuli, chodzę w hawajskiej koszuli, a jak chcę sobie pojebać, no to trzeba mi zabulić, tak.
Także witamy wszystkich serdecznie. Cześć, Szejku Stebiński. Tak tam. Zostawcie łapkę w górę. Łapkę. Ale po pierwsze chciałem wam zwrócić do wszystkich od was, od hejterów, że ktoś umieszcza na tym filmie. Tak. Tak właśnie. Tak właśnie. Dla was na hejterów i z tego wszystkim. Cześć Mirosławie, fajnie, że wróciłeś. Cieszę się. Powróciłem! Powróciłem na YouTube. Oczywiście. Prosił do mnie Bartosz. Bartosz o tym prosił, żeby wrócił na YouTube. Przepraszam, strasznie ciemno, idę zapalić światło. Tego piesa proszę nie zwracać na to uwagę, bo ktoś zaraz pisze, że ktoś zaraz powie, że wymieni i po krzyku. Elo szeke. Elo. Ja nie znam takiego słowa. Czy mam ci dać moderne? Proszę. Kazio jest modernym. Mirek, czemu cię tak długo nie było? Czyżby znalazł jakąś dziewczynę? Brzmi to bardzo śmiesznie. Odpowiedź brzmi, że jeszcze nie mam. A żeby ja miał, to wtedy. Mirek nigdy nie miał kobiety. Nie kobiety, tylko dziewczynę. Ja wolę dziewczyny, nie kobiety, bo kobiety to już pewność. O właśnie, Henryka, Żaneta, policja, Sejny. No! Turbinator! To teraz już przegiąłeś. Czy ja zostaję moim chłopakiem? Ale ja nie mogę ci zostać moim chłopakiem, tylko dlatego, że musisz poszukać sam na siebie. Póki nie jest za późno. A ty, Turbinator, wyglądasz jak hrabia Monte Cristo. Siema, Mirek, matka się myje. Co, matka się myje? O czym pierdolisz? Jak matka się myje? Idź ty przez te głupoty. Mirek wygląda jak potwór. Godzilla! RODO ci nie podam. Czy ty jesteś tym sławny Giga Stream? Czy ja jestem Giga Stream? Patryk Dudek, albo Dawid Jasper, albo Masakrator. To jest trzech największych idiota, który oni do mnie wysyłają. Żadnych paczek nie ma. To są hejterzy. Oni hejterzy to są tacy pojebane. To jest 500 IQ. Oni mają coś nie tak, kurwa. Zamówiłem bombę. Ha, ha, ha. Ale śmieszne. Jak słyszałem, że Turbinator, Masakrator ma iść do więzienia. Słyszałem, ale to jest kłamstwo. Tak, oczywiście. Patryk Dudek to jest Chora osoba i na przykład Dawid Jasper też jest aminowy. A ten masakrator, nie wiem co mogę powiedzieć. On jest chory, pojebany człowiek. Na tym kanale, jeżeli kto ma ADHD, to tylko TurbinatorMasakrator. Jeżeli on robi filmiki i stawi, to też on ma ADHD. Po co ci gaśnica w domu? Jaka kurwa gaśnica? Gdzie ty widzisz gaśnicę? No, pokaż, który, gdzie? No, pokaż. Pokaż kurwa. No, pokaż kurwa jaki gaśnicę. To nie jest gaśnica, to jest odkurzacz. Idioto. Ty masz na ADHD. Przestań pierdolić. Nie, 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 jeszcze raz nie. Nie mogę ci dawać monitoratorem. Powiedziałam nie i koniec, kropka. W szmikach tak odkurzacze wyglądają. O, zobacz. Widzisz taki odkurzacz? Widzisz jaki taki bedre? Ciągnie tyle prądu. A to jest 1500 watów. No, agregat kurwa. Agregat to mam na w dupie, wiesz kurwa. Agregat to mam ten w dupie. A ile kosztował ten odkurzacz? Ja ci powiem tak, gruba kasa to będzie 2000 zł. Kosztuje za 2000 zł taki odkurzacz. A wiesz ile kasy? 2,5 tysiąca koła. Dobra, weź jebać siebie. No i git, Mirek, krótko tak z takimi hejterami. Mieszkasz w Polsce czy na bagnie? Ja mieszkam w domu i to jednorodzinnej. Ok, ok. Zrozumiano? Jeżeli nie rozumiesz, to kurwa jedź do szpitala. Do choroszy. Krzysztof Kononowicz był wielkim prezydentem, ale on nie jest prezydentem. Jak ty w magazynie mieszkasz, gdzie grzyb rośnie, a odkurzacz raz na rok. Co ty kurwa nie powiesz? Aj, aj, aj. No to na kredyt go brałeś. Nie. To ten odkurzacz, które zostały wypożyczone z ogłoszenia, to było za darmo. Za darmo na ten odkurzacz. To jest odkurzacz Electrolux, a ma 1500 watów. Mówi to panu coś, panie kolego? W śmierdzącym bagnie, kurwa, no. Odezwał się. A ty, kurwa, mieszkasz w bloku z tym cuchnie i wyglądasz jak chuj. Pospolity. Ostatni jesteś chuj pospolitej Polski. Mój ojciec nie był na wojnie. Nie, nie, nie. Mój tata był w Czarnobylu. Mówi to panu coś? Jak tam na bagnie? W dupie mam na bagnie. Kurwa, bagno, bagno. Brudas, to ty jesteś. Nie wyzywaj mnie od brudasów. Brudas, to ty jesteś. Jakie pokaśnicy? Turbina, to o czym ty kurwa pierdolisz? Spierdalaj następny, kurwa. Aha, aha. Aha, aha. Jak tam na bagnie leci. No, co tam? To nie jest kurwa bagno, to jest dom. Tak, to ja. Bo moja matka śpi. I to słodko. Stopę, stopę. W dupie mam stopę. Wiesz? Nie będę pokazywał, bo wstyd i obciach. No, Żaneta to gigastar. Sam jesteś jak złodziej. Złodziej bandyta, graz do koryta. Żaneta...
Kurwa, człowieku, przestań pierdolić, że on jest seksualny, kurwa. Sam jesteś seksualny i kurwa, powiem ci tyle, możesz się kurwa ożenić, co mi się możesz z kim się ożenić, ale nie kurwa do mojej koleżanki. Wala, won. O, taki wałak Polska cała, wiesz? Do herdyka. Wszystkiego najlepszego, Urberto, ale jesteś chujem, powiem ci szczerze. 100 lat, żebyś się posikał durne majtki, wiesz? Miał być dziennikarzem, nie książę z bajki. Sam wyglądasz, kurwa, książę z bajki. Amerykański się znalazł, posterunkowy jebany. Ja zamordowałem Żanetę. No kurwa, no ja chyba śnie. Ciebie zamorduję. Przyjadę do ciebie i ciebie zamorduję. Wiesz, w jaki sposób? Tak. Zdechniesz, nie ma. Czy to prawda, że twoja rodzina współpracuje centralnie Rosji z Putinem? To nie jest moja rodzina, że ja nie żyję w czasach okresu wojny z tym Putinem. Dzięki, mamy dowody na policję. Idzie za kratę. No. Straty tatę będzie u taty, kurwa. Słucham. <laughs> Jaki? Idź ty. Pojebany jesteś na razie. Po pierwsze, ja nie mieszkam na Białorusi, tylko mieszkam tu, w Polsce. Co? Gówno prawda. No, Bartek. Henryk, ostatni strażnik Polski. Proszę. <coughs> Halo?
A wiesz, że się w końcu zobaczymy na psach, grubasie.
No, co ty powiesz? Mów.
Co to za gaśnica stoi za tobą?
Co ty nie powiesz?
Ślimak chodzi po ścianie. Odwróć się.
Spierdalaj.
Kiedy posprzątasz pokój, brudasie?
Brodas, to ty jesteś, nie wyzywaj mnie.
No? No to pokaż stopy, jakie masz czarne. Od chodzenia w płocie na bagnie.
No mów dalej. Ciebie słuchają.
Co dzisiaj jadłeś?
Ja podałem numer telefonu. Masz. I będą dzwonić do ciebie.
No to mój numer to już czwarty raz podajesz akurat.
No i dobrze. Będą dzwonić do ciebie.
No i dobrze. No i cztery paragrafy. Cztery paragrafy.
No, 4 paragrafy i 4 dupy. <laughs> Macie geje. Kogo?
Do ciebie, Mirek.
A, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, bagno.
Mirek, co byś zrobił, jakbyś miał sprawę w sądzie? Nie pójdę do paki. Nie pójdę do pierdla. Dostanie 25 lat na początek, a następnie do 50 lat.
Słuchaj, wiesz, że dostaniesz wyrok 20 lat za pobicie Henryka.
Tak? Co ty nie powiesz?
Serio ci mówię. A dlaczego bijesz matkę?
No, ajajajajaj.
Ja z nią rozmawiałem ostatnio.
No, ajajajaj. Co ty nie powiesz?
Są nagrania, są nagrania.
No, jasne, ja biję matkę. Mhm.
Żaneta to zła kobieta.
Ajajaj, a ty jesteś zły.
A ty masz ADHD.
A mam to w dupie.
A dlaczego mieszkasz na bagnie?
A dlaczego ty mieszkasz w bloku? Cuchnącym?
Kiedy live z piwnicy będzie, ze schowka?
Nie wiem.
O tam klimat jest, co?
No, dobra, na razie. Sam się słyszeliście. To Kevin Waczak. Ostatni chuj Polski. Sukces. Ja to mam szczęście. Brawo. Polska kibicuje na durnego Waczaka. <laughs>
Halo, cześć, co tam, pozdrów mnie na czacie, pozdrawiam widzów wszystkich.
Pozdrawiam ciebie.
Pozdrawiam, a czemu Żaneta jest zawinięta w kocu na kanapie?
Ja unikam takie tematy. <laughs> No. <laughs> Ale śmieszne. Tam.
Możesz dać mikrofon, możesz dać ten telefon do mikrofonu? O, daj telefon do mikrofonu, co chcę powiedzieć dla Kevina Walczaka.
Co?
Kevin, kocham cię.
No.
I Anetka ma biust.
Mam szczęście, że ja będę w sądzie. O matko. Ja to cieszę, kolego. Ja to cieszę, że ty na mnie napisałeś. Ja zrobię screenshota i wyślę. Gówno ci to obchodzi, co ja zrobiłem.